Cześć. Końcówka ostatniego tygodnia taka trochę kiepska, no ale dopadła mnie choroba i ostatnie 5 dni spędziłem w łóżku na lekach, więc wracam tutaj, gdzie skończyłem ostatnio. Czuję się trochę lepiej, jeszcze nie jest to 100%, ale powoli, powoli wracam do pełni sił. Więc co tutaj zostało do zrobienia, to na pewno zabezpieczenie tak tych boków szalunku, żeby nie podskakiwały ta strona, jak i ta z tej strony drzwiowej. Przykręcenie tak tych dolnych desek, żeby beton ich nie wyparł, bo one są luźno, tak. Muszę to sobie zabezpieczyć. Kołki i do płyty. Złapać wymiar tak tego trzpienia od tamtej ściany, żeby upewnić się, że jest w pionie. No i tak jak też wspomniałem, muszę wylać go najpierw samego, tak, z tego względu, że buława nie jest wystarczająco długa, żeby sięgnąć sobie na spokojnie do samego dna, bo będę musiał się, że tak powiem, wyginać w dół, żeby to dobrze zawibrować. I działam dalej. Nie wiem, czy będę dzisiaj w stanie odpalić betoniarkę i to wylać, no ale to zobaczymy, jak się będę potem czuł. Jeżeli nie, no to przystąpię prawdopodobnie do szalowania już tego tutaj i logistycznie zacznę rozkminiać, jak tutaj ugryźć te ostatnie nadproża. No prawdopodobnie trzeba będzie rozebrać zadaszenie, którego nie chciałem jeszcze na razie rozbierać, bo zapowiadają deszcze i no na pewno łatwiej będzie mi pracować pod tą plandeką jak bez niej, ale to może przejdę do układania kominów, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w czasie. Teraz cóż, kończę gadać i biorę się za zabezpieczanie tego trzpienia i dalej działam do przodu. Hej!
Szalunek trzpienia mam gotowy. Tak, z tej strony zaparłem go takimi zrobionymi wspornikami. Wykorzystałem po prostu deski ze stopni schodów, bo po co mam docinać kolejne stemple na jakieś tam krótkie odcinki. To w zupełności wystarczą takie dwa. Tutaj w boczne blaty powkręcałem wkręty tak co 20 tam centymetrów, tak żeby te boczne szalunki nie wyparło. Tu dodatkowo belka przykręcona tak do płyty i wszystko mam gotowe. Podjazd, tak, rusztowanie, żeby na spokojnie można było wejść na górę i to wrzucać, ale ja no, nie czuję się dzisiaj jeszcze na siłach, żeby kręcić betoniarki i jeszcze tutaj to tachać na górę, także zostawiam to jeszcze sobie tam dzień, dwa, postoi, to nic się temu nie stanie, a ja może zgromadzę więcej sił na to, a w międzyczasie zacznę już rozbierać powoli szalunek schodów i te krótkie deski, tak, które tam mam, będę mógł sobie wykorzystać spokojnie na szalowanie już tego nadproża tutaj nad drzwiami wyjściowymi z kotłowni i tego małego okienka i tyle. Także rozbieram trochę szalunków, a potem zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie i zacznę tutaj po części robić już ten szalunek. Także do roboty dalej.
W oddali słychać już znajome dźwięki. Dzisiaj no, jest ze mną o wiele lepiej, także nie odpuszczam sobie już dzisiaj wylania tego trzpienia. Aktualnie ostateczne już rozeznanie, czy wszystko jest na miejscu. Tak, zbrojenie ma być w pionie ustawione, zabezpieczone. Buława już częściowo w środku, kielnia do wyciągania <clears throat> z wiaderka. Wiaderko delikatnie zwilżone i tą wodę też lejemy sobie na dno, żeby wypłukać wszelkiego rodzaju syfy, zmoczyć też delikatnie beton, na który będziemy to wylewać. Jest łopata, w razie W zakrętarki, wkręty, tak gdyby miało stać się coś źle. I tak jak mówię, woda wypłukuje ten cały syf spod tego i można na spokojnie, myślę, wylewać. Nie przypuszczam, że tutaj coś się przepuści, ale to nigdy nie wiadomo. Pierwsza betoniarka już w zasadzie zakręcona, tak, węzeł betoniarski rozstawiony, więc ładuję w taczkę i zaczynamy dzisiejszą wylewkę. Mamy 14:30, zobaczymy, ile mi zejdzie do dzieła.
Zakończone. 3 betoniarki dzisiaj. Zostało raptem 10 cm do dolania, ale to wszystko tutaj już jak będę wylewał to nadproże i resztę tego trzpienia, bo tutaj też trzeba pamiętać, że idzie podciąg, ale to do omówienia w innym czasie.
A teraz cóż, pozmywać się trochę, posprawdzać, czy nigdzie tam nie puszczało. Widzę, że jakiś taki trochę dziurawy mi wyszedł ten szalunek, strasznie dużo takich wycieków delikatnych, ale to przynajmniej mam pewność, że mam wszystko dobrze zawibrowane aż tam do dołu, a to za chwilę pokażę, jak to wszystko sprzątnę. Także kolejny element gotowy. Wczoraj nie powiedziałem już, o której skończyłem, ale z pozbieraniem się, tak z posprzątaniem była chyba 16:30, ale zrobiło się nieprzyjemnie i zmyłem się do domu, bo trochę zmarzłem. Ale z rzeczy, które zrobiłem, to tak przemyłem te deski, które zalał beton, tak wczoraj. Z tego względu, że chciałem mieć te śruby widoczne, żeby potem nie było problemu z ich odnalezieniem i odkręceniem. Więc to w zasadzie tylko tyle, co zrobiłem po zakończeniu wylewania. Dzisiaj już tak podlałem sobie ten trzpień wodą, aby sobie powoli przesychał. I cóż, kolejną z rzeczy do zrobienia jest przygotowanie zbrojenia tutaj tego nadproża, jak i tamtego. Także biorę szlifierę i docinam pręty i zacznę je sobie tutaj skręcać.
Ok, jeżeli chodzi o nadproża, tak, w projekcie u mnie nadproża mają mieć 20 cm, tak, i w projekcie konstrukcyjnym jest 4 pręty, czyli 2 dołem, 2 górą. I ogółem robiąc nadproża, no to można sobie ściąć bloczek, tak, wyrównać to, wylać te 20 cm i przykładowo kolejnych tam ten kawałek, co tutaj zabieramy, ułożyć z cegły, z bloczka, z czegokolwiek. Ja to, jak to zwykle ja, robię to zupełnie inaczej. Ja wylewam wszystko łącznie razem z tym i ten schodek tutaj. I moje zbrojenie zazwyczaj ma więcej prętów niż to, ile przewiduje rysunek konstrukcyjny. Ja to robię na moją własną odpowiedzialność. Nikomu, tak jak już wcześniej mówiłem, nie polecam tego robić, więc ja sobie tutaj dołem raz, że tu ułożę sobie 3 pręty. Jeden jest trochę taki krótszy, damy go środkiem. O, tu strzemion dawać raczej nie będziemy. Złapiemy się już do tego zbrojenia, chociaż może tu jedno pójdzie w środku. I potem kolejne pręty, 3 tutaj dołem i 2 kolejne na górze. Usztywni to nadproże. No jest tutaj tego aż nad zaś, ale z tego względu, że tu jest naprawdę duży kawał stropu do wylania, ja wolę się upewnić, że jest to naprawdę dobrze zrobione, żeby nie było jakichś niespodzianek, więc skręcam to tak, jak wymyśliłem i tyle. No, to sobie złapiemy za chwilę. Co my tu damy? Damy to. Strzemiona też robimy naprzemiennie, więc jeżeli tu było łączenie, to teraz damy tak. Potem pomiędzy pójdzie tak. Za dużo mam tutaj tych rzeczy. Najpierw sobie złapałem pręty górnego też zbrojenia. Teraz mam wysokość, na którą pójdą pręty dolnego tego głównego zbrojenia. To jest takie dodatkowe, tego w zasadzie być nie musi, ale ja robię.
I w taki oto sposób ja zakręcam zbrojenie nadproża. Teraz tylko kilka dystansów pod spód. Gotowe. Mam dziś jeszcze chwilę czasu na to, aby podocinać, najpierw zmierzyć, a potem podocinać pręty tak już na to zbrojenie nadproża nad drzwiami i tym oknem. Z tego względu, że kumpel ostatnio do mnie zagadał, że dawno niczego nie wędziłem i fajnie by było, żebym zrobił jakieś wędliny. Tak więc dzisiaj wieczorem jeszcze muszę powiązać mięso, przygotować, przywieźć się tutaj, żeby obeschło i jutro stracę, no stracę, nie stracę, ale dzień spędzę na wędzeniu i ciężko mi będzie tutaj przyjść i cokolwiek robić z tego względu, że no będzie trzeba to przypilnować, ale myślę, że zajmę się też porządkami, bo tutaj leży sterta tych desek już od zeszłego roku, strasznie mnie to drażni i chcę tutaj zrobić no, mały porządek, zanim rozbiorę to wszystko, tak, i powoli, powoli następne kroki do przodu. Także idę sobie domierzyć te ostatnie pręty, tak, przygotuję sobie wszystko i widzimy się w następnym filmie już przy zbrojeniu prawdopodobnie, o ile nie skręcę tego w pomiędzyczasie, ale już potem szalunek i kolejne wylewanie nadproży. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!